I tak, następny film kręcę. Zrobiony WSH 110. Wymienione kondensatory. Właśnie jestem podczas składania. I tutaj też do kompletu radyjko też przestrojone, zrobione, wymienione kondensatory. Wymieniona linka skali w WSH na taką, jaką powinna być, a nie jakieś dwie nitki. I jak tu widać, ustawione prądy spoczynkowe. No w każdym razie, co tutaj opowiadać. Trochę roboty było, tutaj trochę poprzedniej elektroniki jakiś tam się męczył, kurde, jakieś żaróweczki wymieniał, ale tego nie ruszałem, bo to działa. Poza tym no rozwalone gniazda, to nie będę już się z tym bawił, tymi blaszkami. <clears throat> Do oryginału wracać to trzeba było gniazdko kupić. A nie wiem, czy to jest opłacalne po prostu. W każdym razie sprzęt działa o wiele lepiej, gra. No i co tutaj jeszcze mówić, no ciężko z kręceniem, bo nie ma czasu. Nie są następne sprzęty do naprawy. Jest tego trochę po prostu. Na razie.